W kolejnym odcinku na moim kanale RAFI. W dzisiejszym odcinku gramy z bratem moim. Już trzeci odcinek z nim dzisiaj. Mój nowy rekord pobiłem. I on wylosował w poprzednim odcinku Tarę, jak widzicie. Tą Tarę, która jest mityczna. A ja już dawno, dawno wylosowałem Maxa. I on nie ma Maxa, ja nie mam Tary. <laughs> To jest takie śmieszne. O, oczywiście śmieszne myśli. On jest w ogóle bardzo dobry z tą Tarą. Jak on wszystkich porobi tą Tarą. Uwierzcie mi, serio. Tak jest. Serio, serio. Nie kłamię. Dobra, może dzisiaj dobijemy, bo naładowałem telefon nie to co wtedy na tamtym odcinku, zaś 5% było. To mnie dobija. Dobra, zaczynamy. Gramy z moim bratem, który jest jeden, no jest bardzo dobrym według mnie graczem. Według was może być, nie być, według mnie jest bardzo dobrym graczem. No, ale w sumie zbiera do 1000 pucharków, więc no jeszcze mu trochę tam brakuje. Dobrze, że nie zginąłem. Ciarki przeszły, ale pierwsi zginęli chociaż. Uff, stresik jest. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Dobrze se radzisz. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze. Idziemy na niego. On jest w tych krzakach. O tutaj, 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 tutaj. Jest! Ani razu nie zginęliśmy, widzowie. Pierwszy raz. Pierwszy. <laughs> I chyba nasz ostatni. Dobra, mamy skrzyneczkę. Dobra, otwieram. Może coś fartownego. Nie. Tak mogę grzecznie powiedzieć, główienko wylosowaliśmy. No. Dobra, lecimy dalej? Dobra, czyli lecimy dalej. No, jeszcze raz przypominam, znaczy nie, już jeszcze tego nie mówiłem. Dobra, to wpadajcie do Wilka 2006, na YouTubie się tak nazywa, Wilk 2006. Jakbyście chcieli, dawajcie mu suby, łapki w górę. O! Dajcie dwie łapki w górę. Nagramy kolejny odcinek z moim bratem. Nie wiem, może nawet kiedy nie będzie łapek w górę, to nagram. Dobra, uciekam. Mój brat zginął teraz, bo oni mają 7 parę psów, no to nie dziwota. Ale dobra, za 5 sekund się zrespi.
Dobra, ja uciekam lepiej. O, no, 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 no. No, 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 no. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, pociśniemy go. Dawaj go, dawaj tego typiara. Znaczy to nie jest w sumie typiara. Ale wejdź. Ogólnie jak ktoś wylosował Tarę, no to jest po prostu fartem niesamowitym. Po prostu tyle powiem tylko. Dobra, jest git. Jest git. Nie chcę mieć teama. Dobra. No czemu cały czas na mnie? Nie ma cały czas na mnie. Nie, ja uciekam, ja uciekam zaraz. Bo ja mam mało HP. Dobra, ale teraz mamy 11 Play Cubesów, a wtedy mieliśmy 10 chyba. I skończyliśmy. Tara kontra Tara. Ty z nią masz takie szanse. Pokonałem Tarę, dobra. Uff. Dobra, mam... O, no, no, no. Walcz. Pokonam ich. Pokonam, pokonam, nie pokonam. Ha, ominąłem bombę. Dobra, czekamy na wilka. Aż się zrespi i z nim ich pokonamy. I będzie fajnie, chociaż razem wygramy, a nie. Dobra, chodź. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ja idę na Nitę. Dobra, i tak zginąłem. Przegrana to znaczy będzie drugie miejsce chociaż. Ale to wejdź. Chociaż drugie miejsce. Zaznaczajmy, że to nie jest ostatnie. No, ekran końcowy. Mój brat naprawdę dobrze. Dobrze, że to nakliknąłem, bo nie chciałem tego nakliknąć, tylko to. O! Teraz? Czekajcie. Mój brat monety wylosował i coś tam jeszcze. Nie wylosował żadnej postaci teraz, no niestety. Takie życie. Smutecek. O! Dobra, bo wam wtedy nie pokazałem kogo... No, mówiłem, że pozdrawiałem Janka i tam. Dalej. Jego pozdrawiam. O, no. Profil. O tego tutaj pana pozdrawiam, on ma takie skiny. To już nieważne. O tego tutaj nie usuń. Jakby mu pewnie go usunął, to by mnie zabił. Dobra. On się tak nazywa. Tutaj macie u góry jego nazwę, ma 14 tysięcy pucharków. No i dużo już ma zagranych rundek. Jeszcze Janek, którego też bardzo lubię. No jak widzicie, też ma bardzo dużo rzeczy zagranych. Dobra, to... Aha. No to zagramy. Wielko gramy. Dobra, gotowe. Gramy, gramy! Nie ma spania. Trzeba grać. Dobra. Jest gites.
Ciep, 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 ciep. Dobra. Lecimy. Dalej. Dobra, nawalamy w niego, w niego, w niego. Max, wracaj tu. Dobra. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, no to Max to dziewczyna, od razu mówię. Pewnie mi nie wierzycie i tak dalej. No nie! Jej. Nie tam poleciałem. Jakbyście chcieli wiedzieć, to ult ładuje się u Daryla, kiedy nawet nie strzelacie, jakby ktoś nie wiedział na przykład. I na przykład to dla was taka informacja. No teraz niestety przegrana, nie mogę, nie musiałem ich na nich. Ale jest plus. Jest plusik jeden. Najważniejsze, że jest jakiś plus. Najważniejsze to jest. Jeszcze mi brakuje ileś tam pucharków do Megaboxa i dzisiaj go otworzymy może. Nie wiem, czy dobiję i przepraszam za te hałasy. Dobra, to gramy. Wow. Dwa odcinki dzisiaj wysłałem. Dużo. Czemu to mi się pokazuje? Jezu. Dobra. Lecimy. Ogólnie jakbym wylosował jakieś gemy, no to na przykład będę teraz zbierał skrzynki na unboxing i będę jakoś do 50 skrzynek jakoś tak zbierał. Nie wiem jeszcze. Właśnie. No, no, no. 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 Ja uciekam, no. Jak? Minusik będzie. No 4, minus 4, no nie. Najgorzej. Ach. Przepraszam za te hałasy, ale siora mi weszła do pokoju. No ale walić. Lecimy. Jezu, co ona to robi? Dobra, lecimy dalej. Tylko jaką tu postać wziąć? Kruka nie. Cicho tam. Dobra. No to Darylem sobie nadal będziemy grać. Dobra. Gramy, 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 gramy. Gramy! Może teraz wygramy. O Jezu, no gramy! No. Ona ma kuku na muniu, moja siora. To jest chyba, no... Chciałbym wbić te ileś tam pucharków, żeby mieć te... No, 5000, żeby na odcinku w końcu tego megaboxa. Jak nie, no to po prostu kolejny odcinek nagram. Dzisiaj już czwarty. Dawaj go! Znaczy dawaj ją. Dobrze! Dobra, idziemy. Nawalać. No co on robi? Mógł chociaż do krzaków wejść. Wchodź do krzaków! Do krzaków!
Do krzaków! No jest! Dobra. Lecimy. Lecimy tam. A bot za niego gra. Dobra, już wiem. Już wiem, kto za niego gra. Bot. Za niego bot gra. Jak? Czemu i jak? Czy już wiem jak, bo wyszedł, tak? Ale miałem grać z nim, a... Dlatego nie lubię grać z botami. Bo one coś robią. Ja! Co one robią? Znaczy, co ten bot robi? Dobra, lecimy do niego. Lecimy! Z grubej rury! Albo nie, nie, nie. No i zginąłem. Idź stąd, znaczy wilku. No i zginął. Uciekaj! Uciekaj! Nie chcę mieć jednego pucharka. Tylko przynajmniej 7. Dobra. Gruba rura. Tu, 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 tu. What? Ciep, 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 ciep. Ciep ich! No i pupa. <laughs> A, czemu jeden pucharek? No. O co tu chodzi? Dobra. 11 minut już nagrywamy. Wow, dużo. O, nie wiem, czy w tym odcinku wbijemy to. Dobra, mam pomysł. No, mój brat zdobył. Patrzcie co. On zdobył. Nie. On zdobył 900 pucharków już. Czy on jest już tam, gdzie są te monetki? 50 monetek. Teraz zbiera o biletę, a później o broka. Będzie miał 1000 w końcu pucharków. A ja jestem już tutaj, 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 za daleko. No serio, dobra. Co mogę powiedzieć? No to by było na tyle w tym odcinku. Wbiję te 5000 te 5000 pucharków poza odcinkiem i po prostu nagram jeszcze dzisiaj z moim bratem, wbiję te pucharki po prostu. Jak wbiję, no to po prostu no nagram wam, żebyście widzieli, co trafiłem i tak dalej. Jeszcze sobie tam parę rundek pogramy. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, żeby być na bieżąco z odcinkami. Dobra, trzymajcie się, nara.